Siemano, zagramy dzisiaj w Ultimate Team. W drugiej lidze udało mi się awansować. Mój skład tak wygląda, jakichś większych zmian nie było. Jedynie zakup Daniela Sturridge'a w miejsce tego zawodnika, czyli zawodnik Chelsea na zawodnika Chelsea. Będziemy grać składem angielskim. Będzie to mój pierwszy mecz w drugiej lidze. Bilans mam 17 zwycięstw, 5 remisów i 8 porażek. Taki nawet spoko może być. Będzie to mój pierwszy mecz. Aktualna nagroda spadek. Mam nadzieję, że tej nagrody nie będę musiał odbierać. Zagramy sobie pierwszy mecz w drugiej lidze. Zobaczymy, na kogo trafimy. Mam jakiś poziom. Trzecia liga jakiś tam nie był o wielki poziom. W pierwszym sezonie awansowałem. W każdym sezonie uda mi się awansować do wyższej ligi, więc sezon w Ultimate Team jest taki zawodnik kibic Rennes na Wembley. Będziemy grać. Czyli to jest skład angielski kontra skład angielski. On 4-4, 4-4-2, a moje 4-3-3, więc zobaczymy, kto będzie tutaj się cieszył. Czy ja z pierwszych punktów, czy on. Zaczynamy. Enrique, a nie udało mi się piłki. Się zagapiłem, by szybko bramki nie stracić. Oj, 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 chyba tak, pęd. O, ratuje mnie jeszcze obrońca fantastycznie. Sturridge. Dobra, Vermaelen próbował mu zabrać piłkę, ale tylko na out. Brian. O, Julio Cesar, ale ta piłka w ogóle ani do... Chyba tylko obtarła najwyżej tego. Powiem tutaj, ten rywal jest całkiem, całkiem. Łatwo nie będzie, z tego co tutaj widzę. Okej. Będzie rożny? Tak. Musi być rożny. Ramsey. Oj, ale pech. No ale cóż. Obrońca został na miejscu. Wyskoczył tak jak Joe Hart w meczu z Polską, ale jeszcze mieliśmy trochę więcej szczęścia. Trochę mnie dziwiło, że ten Joe Hart, taki dobry bramkarz, tak tej piłki leciał, jak on miał przecież dwóch wysokich obrońców. Bent. Okej, nic nie ma.
Gerrard. Że Johnson przeniósł się z Manchesteru City do Sunderlandu, to też nie grał tam, ale że się przeniósł tam, trochę mnie to zdziwiło. Akurat tam. A tu! Ryan musi być bramka! Nie, no chłopie, no! Trochę było transferów, które mnie zdziwiły, mianowicie, że Julio Cesar przeniósł się do Queen's Park Rangers z Interu Mediolan, jakby nie było, trochę ostatnio nie najwyższych lotów, ostatnio Inter jest, ale że nie, Johnson, Ramsey, uda mu się piłka, nie uda. Ale że z Interu się przeniósł do Queen's Park Rangers, drużyny, która ledwo coś zajęła ostatnie miejsce, te, które poddawało miejsce w Premier League, 17. Oj, dobrze, dobrze. Mój obrońca kupiony, który gra na pozycji lewego obrońca, jest nominalnie środkowym obrońcą. Postanowiłem go zakupić, bo kosztował 1000 monet, a miał kontrakt ponad 28, więc sam kontrakt był więcej warty niż on. A jest to... O, tutaj powinna... Tego? Dawaj Astu, okej. Nie wiem, czy tak się mówi dokładnie, ale mój V był teraz przywilej. Gerrard. Davis. Szkoda, nie uda się piłki. Wilkshire. No czemu on tej piłki nie podał do Astu? Ja tego za nic nie rozumiem. Trochę mało inteligentni są ci piłkarze. Nie wiem, co trzeba zrobić, że na przykład te podania, jak się podaje prosto przed bramkarza, to on podaje prosto w bramkarza. Trzeba do defensywy się wrócić. Wszyscy wracają, nawet nasz napastnik. Okej, także piłkarz Swansea spokojnie rozegrać. Joel Bosingwa. O, chyba przesadziłem teraz. Nie, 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 nie no, jeszcze damy radę. Lewej nogi. Słabszą nogą uderzał.
Tutaj nasz rywal ma atak ekspresowy, bo Bent i Defoe to są sprinterzy. Defoe niski, ale Bent 1,80 m, więc... Guthrie. No czemu tak tą piłkę zagrałeś na pałę? Johnson szybki, ale w wykończeniu słabszy jest. Gatti spróbuję może coś tutaj rozegrać. No jakoś nie widzę. Chciałem podać teraz do Ramseya, ale już ta akcja straciła tempo. Okej, Sturridge. Tak, piłka do niego. A już Jose Enrique świetnie. Musimy się przed kontrą uniknąć tej kontry. Lindegaard wybija piłkę daleko przed siebie. Piłkarz Aston Villa ją przejmuje. Nie, nie, nie! Tak! Pierwsza bramka niestety. Dało się tą piłkę, oj, no ale... Dawaj, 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 dawaj! No już za późno. Dalej nasza piłka. Trzeba tylko w niespodziewany sposób, ale mu się nie śpieszy coś. Ramsey. Ryan. Piłka do Guthrie'ego. Guthrie. Tak! Wyrównanie! Davis! Bramka do szatni! Te, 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 te. I bramka standardowa, jak ja strzelam, czyli zazwyczaj głową. Chyba 70% moich bramek przy tej taktyce to jest bramki głową. Mnóstwo wrzutek w pole karne. I staram się jakoś biegać po tym polu karnym we wszystkie strony. Nie wiem, czemu Astu nie przykrywał, tak jak on zawsze przykrywał. Gerrard zagrywa piłkę na uwolnienie do Benta, ten dochodzi. Jeszcze, oj, będzie niebezpiecznie, by bramki nie stracić. Ale świetnie Duńczyk. Bramkarz nie dał się zaskoczyć. O, teraz się dał. Vermaelen. Odpowiedź też w 45 minucie. Powiedziałem, nie dał się zaskoczyć, no i co? No i my strzeliliśmy bramkę do szatni i oni też nami przegrywamy.
So gut, jak to mówią Niemcy. Szybka będzie odpowiedź nasza? Nie, nic z tego. Na bramki będziemy musieli poczekać do w drugiej połowie. Mam nadzieję, że jakoś uda nam się strzelić. Na razie 2-1. Statystyki, tylko jeden strzał celny. Oni trafiali wszystko w światło bramki. I połowa tych strzałów to była bramki, a u nas skuteczność, jeżeli chodzi o strzały celne, to był jeden i jedna bramka, więc będę trafiać światło bramki z tej statystyki, tyle można wywnioskować. Gerrard. Dobrze podał do Benta. U. Wykop tą piłkę. Ryan musi piłkę do Sturridge'a zagrać. Nie ma, tak, nie ma innej opcji. Już myślałem, że Sturridge będzie w Liverpoolu wypożyczony, ale oj, zapędziłem się. Trzeba trochę podwyższyć tempo. Świetna obrona. Jeszcze Davis, uda mu się piłkę. Koś teraz, o, czemu się nie wystawił Astu, to nie jestem w stanie tego zrozumieć. Ryan nie dojdzie do piłki. Ferman strzelił nam bramkę. Premier League jest bardzo popularny, jeżeli chodzi o budowę zespołów. Bardzo dużo jest zespołów. W tamtym roku było tego trochę mniej. Defoe. Messi to nie jest. Tak piłkarze Barcelony często strzelają taką podcinką, podrzutką. No, znaczy taką podcinką. Sturridge. O, starcie dwóch ekspresów jednak wygrywa ten z Hiszpanii. Po bokach. Oj! Czy to? Oj, mieliśmy farta. Kto to strzelał? A nie, to i po naszym... Nasz obrońca odbił tą piłkę. Tutaj świetna obrona. Tym razem nie daliśmy się zaskoczyć tym rzutem rożnym. Coś mi jakieś lagi idą. Nie wiem. Zawsze takie lagi to mi idą, jak z 2 godziny nagrywam do kariery czasem. Na przykład sobie gram parę odcinków, parę meczy naraz.
Coś nie wiem, czy takie lagi, czy Frapsa, jakiś inny program. Słyszałem, że jakiś inny jest lepszy. O, piłka do Sturridge'a! Po drugiej stronie Astu. Oj, no miałeś pół dośrodkować, chłopie, no! Nie w Julio Cezara, tylko na drugą stronę, ale jeszcze jest jakaś, jeszcze piłka znowu trafia do ciebie. Ryan. Guthrie. No i teraz! Oj. Ale lagi. Szkoda, że to tak się zaczyna nam się ciąć. Okej, może poczekajmy chwilę, może to zjawisko nam przestanie. Zobaczmy, jak to jest z energią. Ustawienia gry. Kontrolę. Jakie tutaj mam. Przy dośrodkowaniu częściową. Może weźmy asysta, bo wiem. Dobra, spróbujmy tej asysty, bo ten dośrodkowanie, które się przed chwilą to... A! Joel Bosingwa. Astu! O, dawaj! Mogłem technicznie, ale Julio Cesar. Julio Cesar lepszy w tym pojedynku. No naprawdę, teraz to są takie... Tak to się wszystko wali, że to się w głowie nie mieści. Musi być wolny, tak. Będzie kartka jeszcze na zawodnika. Opa, Vermaelen. To był niejaki lot. A, to był Luis Enrique. A, to jest nazwa sponsora. Czy coś. Panem to ja raczej nie uderzę. Oj, Stajcz, nic z tego nie będzie. Nawet nie był strzał w światło bramki. Jeszcze 14 minut do podstawowego czasu gry. Ryan. Dawno nie przegrałem meczu. No musi być ten pierwszy raz. Zacznę paplać, ale mam nadzieję, że to się nie spełni, bo ta szkoda na pewno tej sytuacji Astu, którą miał na skrzydłowy Porto.
Nastich. Piłka do Williamsa, ten do Guthriego. Ramsey. No i nic, no i Ramsey został powstrzymany. Sturridge, Sturridge, dawaj Daniel. No nie wypuszczam tej sobie piłki, bo Jose Enrique zaraz mi ją zabrał. Jeszcze tylko 5 minut. No ostatnio wygrywałem, ostatni mecz 2-1. Teraz raczej będzie porażka. O, Lindegaard prosto w jego nogę był strzał. Właściwie to on dostawił nogę, więc strzał nie był jakiś bombowy. Oj, dawaj wszystko. Wszystko albo nic. Jose Enrique do Defoe. A nie wiem, co on teraz chciał zrobić. Oj, no jak ty, chłopie, zagrywasz? 3 minuty doliczone do czasu podstawowego. Ramsey. No, chciałem piłkę zagrać do Astu, ale troszeczkę za słabo nacisnąłem. Davis! Astu! Nieudany wślizgi raczej. Już będzie koniec. Johnson. Skrzydłowy Sander. Kartka Dana Stitcha. No i do kogo ja mam zagrać? O, już do nikogo nie zagram. No cóż. Pierwszy mecz w drugiej lidze. Pechowy. Chociaż strzeliliśmy bramkę, nawet nie cieszyliśmy się, nie wiem, może z ile, z 20 sekund albo i mniej. Cóż, zawodnikiem meczu został Lindegaard. Aha, to są morale. Zobaczmy sobie ocenę meczową. Najlepszy był Lindegaard. Czas udane driblingi. Sturridge, nowy nabytek całkiem nieźle. Trochę mi zawiódł Astu. Również nieźle Figurena nieźle nawet całkiem tam sobie radził. Ramsey też wszystko wygrywał, Pontius też wszystko wygrywał, chociaż tych pojedynków nie było dużo. A u niego rządził Steven Gerrard w środku pola. Tylko zdobył 455 monet, więc Bez szału. Mam nadzieję, że w następnych meczach uda mi się zdobyć jakieś punkty. Mieliśmy trochę pecha. Później już te lagi nam też szły. Powiedzmy sobie szczerze, graliśmy trochę rezerwowym składem, bo normalnie już zagrali Andersonem, ale poczekałem, aż mi się podładuje ta kondycja. A Anderson dużo daje drużynie, w jego miejscu zagrał Ramsey, znaczy nie, Guthrie i Davis. A Ramsey grał normalnie tutaj. To by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Będziecie mój kanał subskrybować, również dodać do polecanych. Cześć, na razie tyle.